Dawno, dawno temu, gdy to wszystko się rozpoczęło, już pokazaliśmy wam poziom i że po prostu się nie patyczkujemy. Mówimy o sprawach ważnych dla miasta, zapraszamy gości, rozmawiamy w cztery oczy. Pan Tadeusz Błędzki, wiceprezydent do spraw techniczno-inwestycyjnych, jest tu już po raz kilkunasty.
To zapewne tak. Dzień dobry Państwu.
Mamy też drugiego gościa, Tomasz Czerwiński, prezes TBS-u Ziemi Kociewskiej, po raz drugi w naszym programie.
Dokładnie, panie redaktorze, witam serdecznie pana i wszystkich mieszkańców Starogardu.
Grzegorz Kochański, ja już witam po raz 60. Dziś w naszym programie porozmawiajmy o Starogardzie. Będziemy rozmawiać o inwestycjach, bo warto sobie zaznaczyć w waszym kalendarzu, że w ostatni piątek każdego miesiąca będziemy tak podsumowywać oraz mówić o przyszłych planach. Czym są w dwóch zdaniach dla panów inwestycje?
To oczywiście to jest rozwój miasta, to jest przyszłość, a dla mieszkańców to, co w zasadzie oczekują, czyli nowe drogi, nowe mieszkania i nowa zieleń w naszym mieście.
Inwestycje to przede wszystkim zmiany na lepsze i w tym kierunku jakby chcemy, żeby miasto Starogard się rozwijało.
No właśnie, i o tym dziś też powiemy. Koniecznie bądźcie z nami. Napisał na Facebooku do nas Marcin. Nie, nie będziemy rozmawiać o inwestowaniu pieniędzy, ale o inwestycjach. To też jest powiązane z pieniędzmi, bo wiadomo, że cały czas coś się dzieje. Coś się kończy, coś się zaczyna, coś nadal trwa. Dziś mówimy o inwestycjach. W naszym studiu, przypomnę, Tadeusz Błędzki i Tomasz Czerwiński. Panie prezydencie, ile miasto aktualnie realizuje zadań inwestycyjnych w naszym mieście?
Tak jak pan redaktor zauważył, wiosna budowlana też jest za oknem, w związku z tym realizujemy już inwestycje. Chociaż są to inwestycje kontynuowane z poprzedniego roku, ale na dzisiaj są takie cztery ważne inwestycje dla miasta. Pierwsza to jest oczywiście przebudowa dróg w ulicy Sobieskiego, Kanałowej i Owickiej z przebudową mostów. Kolejną inwestycją już realizowaną to jest budowa sali sportowej przy szkole podstawowej przy ulicy Jana Pawła. Może mniejszym zadaniem jest tutaj przebudowa skweru rekreacyjnego przy kościele Świętego Wojciecha. I taką drogową inwestycją to jest budowa ulicy Kryzana.
Kryzana od którego momentu do którego?
Realizujemy cały odcinek ulicy Kryzana, czyli od skrzyżowania z ulicą Skarszewską, a do końca, gdzie powstaje nowe osiedle mieszkaniowe, to też temu ma służyć. Są kontynuowane prace kanalizacji deszczowej. Trwają przygotowania już do układu drogowego. Wszystkie roboty przygotowawcze, a także inne roboty towarzyszące są w trakcie, budowa w trakcie.
A jak już tam państwo będziecie, to też warto wybrać się trochę dalej na piękny spacer szlakiem bioróżnorodności chociażby.
Tak, jest, mamy terenów, szanowni państwo, Te tereny inwestycyjne, które zrealizowaliśmy w poprzednich latach, są dla państwa. Niestety po okresie wiosennym stwierdzamy, że zniszczenia niektórych obiektów są niestety poważne, natomiast to ma państwu służyć, w związku z tym jest naprawdę warto przejść się nowym szlakiem bioróżnorodności, ścieżkami rowerowymi, które coraz więcej w mieście Starogard powstaje.
Jeżeli nasi słuchacze chcieliby zadać jakieś pytania w związku z inwestycjami, to piszcie śmiało na adres kontakt@radiostarogard.fm albo w wiadomościach na Facebooku. W każdy ostatni piątek miesiąca będziemy odpowiadać na wasze pytania. Oprócz tego, co pan mówił, panie wiceprezydencie, jeszcze pojawi się rondo na ulicy Pelplińskiej i Pomorskiej, tam na Krzyżówce, na styku tych ulic.
Prace na ukończeniu w zakresie podziemnych prac w miesiącu kwietniu przystąpi wykonawca robót do układu drogowego. Jak przypomnę, zakończenie planowane jest na koniec miesiąca września i chyba ten termin nie jest zagrożony.
Ja jeszcze dodam, że w naszym mieście mamy drogi miejskie, drogi powiatowe i drogi wojewódzkie. To czasami jest pomocne, kiedy szukamy sprawcy albo operatora, któremu trzeba coś zgłosić.
Jeszcze mamy drogę krajową główną 22, która też nam niestety w okresie takich popołudniowych dużo utrudnień w mieście spowoduje.
Idziemy teraz na spacer, podziwiamy piękne kamienice w naszym mieście. Jesteśmy w stanie powiedzieć, ile takich remontów jest wykonywanych w roku, jeśli chodzi o kwestię dania drugiego życia właśnie tym kamienicom. Czy to jest remont tylko elewacji, czy wymiana też stolarki albo wejście do środka budynku?
Tu pan redaktor poruszył temat, który też jeszcze realizujemy, jakim jest rewitalizacja miasta. W ramach tego projektu szereg budynków miejskich, ale także wspólnot TBS, OLOT, spółdzielni mieszkaniowych dostały tak zwane drugie życie. Ten zakres robót jest zróżnicowany w zależności od lokalizacji, od możliwości też zarządcy poszczególnych budynków. Natomiast faktycznie takich obiektów w skali całego projektu zostanie zmodernizowane około 40 obiektów.
Czy jesteśmy w stanie przybliżyć, jakie to są kwoty?
Tak, znaczy jeżeli mówimy o projekcie rewitalizacji, cała wartość zadania to jest 13 milionów złotych, z tego 65% pochodzi z Unii Europejskiej. Natomiast w tym zakresie modernizacji obiektów elewacji to jest około 3,5 miliona złotych. Tu pozostałe jakby udziały stanowią udział wspólnot mieszkaniowych, naszego zarządcy, jakim jest Towarzystwo Budownictwa Społecznego Ziemi Kociewskiej, a także i spółdzielni mieszkaniowej.
Tak się zastanawiam, czy jeżeli słuchają nas architekci i właściciele firm budowlanych, byłoby sympatycznie, gdyby akurat w tym kierunku szło budownictwo, czyli zamiast budować nowoczesne, piękne biurowce albo takie bloki, to fajnie jakby jednak dać te dusze. Więc Trzymamy kciuki za powodzenie wszystkich planów. Mieszkańcy na pewno są zadowoleni, bo też potem rozmawiacie i pytacie, co się podoba, co mogłoby być zrobione inaczej.
Tak, ten proces rewitalizacji to nie jest tylko przystąpienie w ciągu jednego roku do modernizacji. Jak przypomnę, są to głównie elewacja i modernizacja dachów, ale ten proces trwał dosyć długo. W ramach programu rewitalizacji powstały najpierw konsultacje społeczne, na których mieszkańcy wyrażały swoje oczekiwania, potrzeby, a co najważniejsze, służby czy architektoniczne, czy konserwatorskie określały warunki, które musimy spełnić przy modernizacji.
Czy wspólnoty mieszkaniowe chętnie podejmują współpracę i jaki dokładny zakres tych prac jest w takich budynkach? O tym powiemy sobie za chwilę w programie Porozmawiajmy o Starogardzie. W każdy piątek premierowo na naszej antenie 89,8 FM oraz w internecie radiostarogard.fm możecie słuchać programu Porozmawiajmy o Starogardzie. Audycję przygotowujemy wspólnie z Urzędem Miasta. Dziś w naszym studiu wiceprezydent do spraw techniczno-inwestycyjnych i szef TBS-u Ziemi Kociewskiej, czyli pan Tadeusz Błędzki i Tomasz Czerwiński. Rozmawiamy na temat inwestycji. Jeśli chodzi o kwestię tego, co mówiliśmy kilka chwil temu, czyli przypomnę, mówiliśmy o rewitalizacji rynku, zostało wyremontowanych 5 ulic i 20 kamienic. Pytanie do naszych gości, na czym dokładnie polegały remonty tych kamienic, bo wiadomo, że gdy w nich nie mieszkamy, to oceniamy je z zewnątrz.
Na samym początku chciałem podziękować za zaproszenie. I uczciwie mówiąc, ja w projekt rewitalizacji jestem włączony od niecałego roku, ale z tego, korzystając z okazji, chciałbym podziękować wielkie chapeau bas dla wszystkich osób zaangażowanych, bo ten projekt trwa kilka lat. Jak pan prezydent wspomniał, były kwestie konsultacji, wniosku, dofinansowania całej procedury i tutaj też kieruję słowa uznania dla wszystkich urzędników, wszystkich organizacji pozarządowych, wszystkich wspólnot, które przez te prawie 5 lat są zaangażowane w ten projekt rewitalizacji Śródmieścia w Starogardzie Gdańskim, gdzie gołym okiem widać zmiany zarówno w kwestii elewacji kamienic, w kwestii dróg, w kwestii też czynnika społecznego. W szczególności chciałbym podziękować jednocześnie panu Tadeuszowi Błęckiemu, bo on koordynuje to wszystko i to też jest bardzo, z doświadczenia wiem, bardzo trudny materiał, ponieważ kwestie współpracy wszystkich jednostek, wszystkich spółek, urzędników, wspólnot, organizacji pozarządowych nie jest łatwy, dlatego też trzeba oddać to, że cały proces rewitalizacji to są ludzie. Ale wracając do kwestii kamienic, tak, my zarządzamy wspólnotami, gdzie rewitalizacja dotyczyła kilkanaście budynków. W naszej części akurat odpowiedzialni jesteśmy za partnera projektu, bo wspólnoty mieszkaniowe jako podmiot w realizacji tej inwestycji, są jakby partnerem projektu, gdzie beneficjentem jest gmina. I te kilkanaście wspólnot skorzystało na dofinansowaniu ze środków europejskich w około 65 tysiącach złotych. Pozostałe środki remontowe wynikające z klucza finansowego to oczywiście fundusz remontowy i dobrany kredyt. Te inwestycje tych kilkunastu wspólnot, które były realizowane w przestrzeni kilku lat, to przede wszystkim remont elewacji, remont dachów, klatek schodowych. Dotyczyło to stricte kwestii inwestycji remontowych. Cała kwota remontów tych elewacji, remontów wspólnot to kwota około 1 800 000 złotych, z czego dofinansowanie to blisko 700 tysięcy. Dotyczyło to kilkanaście wspólnot. Także gołym okiem widać, jeśli chodzi o wspólnoty zarządzane przez TBS, to te etapy rewitalizacji zostały zakończone w zeszłym roku i teraz będą rozliczane.
Mam pytanie, bo jeśli chodzi o kwestie własnościowe, mamy kamienicę, w której jest 20 mieszkań i połowa to są mieszkania, za które płacą mieszkańcy no, normalnie opłaty, czynsz i tak dalej, a połowa są to mieszkania własnościowe. Rozumiem, że to też zależy od opłat. Osoby, które mają mieszkanie na własność, wnoszą inne opłaty na fundusz remontowy, a osoby, które no, mają mieszkanie z gminy, z urzędu, na tej zasadzie, czy płacą więcej, czy tyle samo? Jak to wygląda?
Płacą tyle samo w tkance mieszkaniowej w danej wspólnocie, niezależnie czy właścicielem jest osoba prywatna, czy to jest miasto, czy to jest mieszkanie, czy lokal komunalny, czy socjalny. Kwoty, jeśli chodzi o fundusz remontowy, są takie same. Decyduje o tym wspólnota odpowiednim zarządzeniem i my potem oczywiście to w imieniu wspólnoty realizujemy. Także tutaj, jeśli chodzi o kwestię funduszu i opłat, niezależnie od tego, czy to jest mieszkanie własnościowe, czy mieszkanie komunalne, opłaty są na tym samym poziomie.
Panie wiceprezydencie, czy jeśli chodzi o kwestię remontu tych kamienic, to w każdej zostało zrobione wszystko od A do Z? Przybliży pan taki w punktach zakres prac?
To oczywiście nie. <clears throat> Pan prezes mówił, głównie koncentrowaliśmy się na elementach zewnętrznych, wspólnych, czy elewacje, klatki schodowe, dach, ale naprawdę potrzeby tych budynków są o wiele większe. W ramach tych modernizacji wykonujemy dodatkowe zakresy i to wchodzimy już poza projektowy, rewitalizacyjny projekt, gdzie przykładem jest czy tutaj ulica Kościuszki 52, 48, gdzie wspaniała współpraca nawet z lokatorami, bo to są stricto obiekty własności gminy, ale mieszkańcy sami z własnymi inicjatywami i własną pracą ludzką wchodzą na tereny otwarte, czyli przestrzenie wokół tych budynków są upiększane, zagospodarowane i tak właśnie ten cel rewitalizacji temu też służy. To nie tylko czyste nakłady finansowe i rzeczowe, ale także pobudzenie ludzi do remontu swojego mieszkania, ale także do otoczenia wokół siebie. To jest cel główny rewitalizacji.
To jeszcze ostatnie pytanie w tym wejściu. Czy długa jest kolejka oczekujących, jeśli chodzi o zgłoszone tego typu kamienice do remontu? Czy mieszkańcy chętnie kontaktują się z państwem i mówią, no Nasza kamienica ma już 120 lat, przydałoby się ją odświeżyć.
Tak, projekt rewitalizacji na razie opiewał centrum miasta, potrzeby nawet tego terenu jeszcze nie są zakończone, a potrzeby samego miasta są ogromne. Zgłoszenia będą na pewno możliwe, kiedy ruszy drugi etap rewitalizacji, o który chcemy też starać się o uzyskanie środków w ramach dodatkowych tutaj nowych środków unijnych. Jestem po kilku spotkaniach już z Urzędem Marszałkowskim, że ten działanie jako rewitalizacja będzie osobnym projektem sfinansowanym ze środków unijnych. W latach 2024 pewnie zaprosimy Państwa do współpracy w zakresie składania wniosków, a także określenia zakresu remontów i modernizacji tych budynków.
To ja póki co zaproszę do tego, aby słuchacze zostali razem z nami. Wracamy z naszym programem po krótkiej przerwie. Porozmawiajmy o Starogardzie. Premierowo w każdy piątek. W ciągu weekendu możecie łapać nas w powtórkach na naszej antenie, a w nowym tygodniu będziecie mogli odsłuchać audycji na profilu YouTube Urzędu Miasta Starogard Gdański. O rewitalizacji kamienic rozmawialiśmy przed momentem. Chciałbym spytać, jak oceniacie panowie cały ten projekt?
Projekt rewitalizacji sam w sobie jest dobrym projektem, bo trzeba też go oceniać na wielu płaszczyznach. Tak jak w poprzednim wejściu wspomniałem, to nie tylko kwestia remontów, inwestycji, które gdzie gołym okiem widać, zarówno w kamienic, czy ulic, czy kwestii dotyczącej centrum rodziny, deptaka między ulicą Kościuszki a Łowicką, ale to przede wszystkim kwestie społeczne. To czynnik ludzki, gdzie możemy wykorzystać potencjał mieszkańców miasta Starogard i to widać gołym okiem, czy to poprzez jakieś rewolucje podwórkowe, czy zaangażowanie lokalnej społeczności o to, żeby zadbało o swoje otoczenie. To jest ważne, żeby ci mieszkańcy poprzez rewitalizację utożsamiali się też w miejscu, gdzie mieszkają, żeby czuli się tu dobrze i wydaje mi się, że ten projekt w dużym aspekcie został wykorzystany dobrze i te wszystkie czynniki, które wspomniałem, zostały wykorzystane i mam nadzieję, że zostaną one w nas na lata.
Panie Tomku, a czy z doświadczenia zauważacie, że mieszkańcy dbają i szanują? Bo no nic bardziej nie irytuje, jeżeli jest, załóżmy, świeżo pomalowana elewacja, wyremontowane, wszystko, a tu nagle ciach, prach, szprej poszedł w ruch.
Ja powiem szczerze, że jestem zachwycony tym, jak mieszkańcy utożsamiają się teraz po rewitalizacji. Niby drobne remonty elewacji i dachu, no może finansowo dość spore. Niemniej jednak z miłą chęcią pana redaktora zaproszę na spacer po ulicy Kościuszki, patrząc na przykład na wspólnotę Kościuszki 52, gdzie zagospodarowali podwórko, dbają o to, utożsamiają się z tym. Wydaje mi się, że te czynniki spowodowały jakby większą tożsamość i jakby większe utożsamianie się z miejscem. I nie widzę jakby kwestii dotyczących, że coś dzieje się złego.
Okej, to teraz przenosimy uwagę na pana wiceprezydenta. Proszę wybaczyć, ale pan Tomek jest dość rzadko, więc chciałem dać mu to pierwszeństwo. Jak pan ocenia z perspektywy Urzędu Miasta?
Tak, szanowni państwo, tutaj te spostrzeżenia pana prezesa ATBS-u są chyba takim ważnym elementem, które dla nas, jako dla prezydentów, pokazują, że projekt łączy. Ten projekt łączy lokalne środowisko, my, naszych inwestorów, a także i wykonawców, bo jesteśmy wszyscy w tym całym jakby tutaj procesie inwestycyjnym. Ważnym elementem są też organizacje, które się włączyły, bo w ramach tego projektu była ta część miękka, w których organizacje pozarządowe tworzyły także zajęcia, wręcz spotkania z mieszkańcami. To, co chyba jest podstawą samorządu, jesteśmy dla ludzi i ludzie w tym projekcie poczuli, że są ważni. Ich oczywiście wszystkich oczekiwań nie spełniliśmy, ale ich sam udział to był dla nich ważny element w całym procesie inwestycyjnym. To jest ta chyba najważniejsza wartość tego. Projekt był na pewno trudny. Bardzo duża ilość partnerów tego projektu. Zaangażowanie, tutaj dziękuję panu prezesowi za niewyróżnienie, ale to zespół cały tworzył ten projekt i to jemu się należy podziękowania, bo to są projektanci, inspektorzy, znaczy budowlańcy, pracownicy urzędu, którzy naprawdę wkład czasowy, ale nawet i poza godziny pracy często poświęcają, żeby ten projekt nam się dobrze zakończył. Planowany on jest w tym roku na zakończenie podstawowych zakresu, natomiast my już myślimy o tym nowym naborze, analizujemy, gdzie możemy usprawnić funkcjonowanie i jakie zakresy będziemy wnioskować w nowej perspektywie finansowej.
Często musicie konsultować to wszystko z konserwatorem zabytków?
Tak, no, obiekty z naszego Starego Miasta są wpisane w obszarze albo są wprost wpisane do rejestru zabytków i tu ta współpraca jest rzeczowa. My próbujemy tu znaleźć wspólne rozwiązania. Te elementy architektoniczne, które w wyniku odbudowy elewacji pojawiają się, naprawdę dają kolorytu i piękno danym budynkom i to Państwo możecie, to co Pan prezes wspomniał, ulicą Kościuszki czy ulicą Paderewskiego lub Piłsudskiego, warto się teraz przejść.
To chodźmy nawet teraz, bo pogoda do tego zachęca. Nim uciekniemy na chwilę z muzyką, to jeszcze pytanie, czy wiedzą panowie, ile jest takich właśnie stuletnich kamienic w naszym mieście? To jest pytanie może, do którego się mogliście nie przygotować, bo tak sobie pomyślałem. Te 100 lat to jest właśnie taki okres czasu, gdzie możemy być dumni, że ta kamienica jeszcze stoi. A ile właśnie mamy takich w naszym mieście?
No to jest kwestia ilości, to możemy powiedzieć, że całe Stare Miasto jest zbudowane powyżej tego okresu, w związku z tym możemy powiedzieć, że to śródmieście miasta to <clears throat> zasłużony wiek posiada, w związku z tym to wszystkie budynki w tym rejonie możemy wpisać do tej liczby. Nowe zabudowy wielorodzinne to jest tylko ten czynnik nowoczesny, ale też niektóre budynki wielorodzinne już są powyżej 100 lat, a jeszcze zabytkami nie są.
Czy wraz z tym programem rewitalizacji zmienia się też sposób ogrzewania tych budynków?
Tak, w dużym zakresie tak. Staramy się oczywiście korzystać z możliwości dofinansowania i zmieniać też formę ogrzewania na przede wszystkim albo ciepło miejskie, albo gazowe. W dużej części przypadków to się udało i oczywiście wykorzystując możliwości staramy się jak najbardziej odchodzić od tak zwanych kopciuchów.
Jeżeli skończy się rewitalizacja, to co dalej? No właśnie, na to pytanie chętnie odpowiemy Wam za chwilę. Wraz z nastaniem wiosny optymistycznie patrzymy na świat, uśmiechamy się, bo jest słońce i coraz więcej pięknych, nowoczesnych, no i czystych kamienic. Jeżeli plan rewitalizacji kamienic i budynków wspólnot mieszkaniowych się skończy, no to co się rozpocznie ponownie? Jak będą wyglądać prace przy poprawie miejskiej infrastruktury mieszkaniowej?
Panie redaktorze, tak jak pan prezydent wspomniał, rewitalizacja to jest jedna ścieżka, którą będziemy starali się w przyszłości również realizować. Druga to jest, tak jak wspomniałem pod koniec roku, jak byłem u pana w audycji, korzystanie ze środków zewnętrznych na poprawę budownictwa mieszkalnego na terenie miasta Starogard. I mam dobrą informację, bo wczoraj otrzymałem informację z Warszawy, z Ministerstwa Rozwoju i Technologii, że została zwiększona pula na fundusz dopłat do budownictwa mieszkaniowego o prawie 1 miliard złotych. Także te wnioski, które złożyliśmy, a przypomnę, że złożyliśmy wnioski w lutym i marcu poprzez miasto na budowę dwóch bloków na ulicy Piastów i Piłsudskiego. One leżą w Banku Gospodarstwa Krajowego, który ocenia pod względem formalnym i finansowym te wnioski. One są na etapie weryfikacji i mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach zostaną pozytywnie rozpatrzone. Tak jak wspomniałem, to jest możliwość dofinansowania do 85% tych inwestycji. Jeśli te środki zostaniemy przyznane, oczywiście zabezpieczymy wkład własny i będziemy rozpisywać przetargi. Mam nadzieję, że pierwszy blok inwestycja ruszy w tym roku, a drugi blok, tak jak wspomniałem ostatnio, jak byłem u pana, w pierwszym kwartale przyszłego roku. To jest jedna ścieżka. Druga to jest kwestia remontów pustostanów. 2 marca tego roku Rada Miejska podjęła uchwałę o przekazaniu zadań własnych gminy do spółki TBS, a mianowicie remontu tak zwanych pustostanów. Teraz czekamy, aż ta uchwała się opublikuje w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego. Okres wakacji legi 14 dni na uprawomocnienie się i będziemy ruszać z remontem pustostanów na terenie miasta Starogard.
Dużo mamy takich pustostanów?
Jest ich kilkadziesiąt. Zaczniemy od kilku wytypowanych wraz z panem prezydentem, z miastem i będziemy systematycznie starali się je modernizować, remontować, żeby jak najwięcej tej tkanki miejskiej, mieszkalnictwa komunalnego było na terenie miasta. Oczywiście nie czekamy, aż to się uprawomocni, jednocześnie już są prowadzone projekty tych inwestycji, uzgodnienia, także jeśli będzie uprawomocniona uchwała, będzie odpowiednio podpisana umowa z miastem, to my już będziemy gotowi z projektami i wnioskiem o dofinansowanie również do Banku Gospodarstwa Krajowego, czyli będziemy starali się iść dwutorowo, po pierwsze budować blok w tym roku jeden, drugi w przyszłym roku, a jednocześnie będziemy modernizować tkankę miejską poprzez remonty pustostanów.
Panie wiceprezydencie, jakie plany ma miasto na najbliższą przyszłość? Zahaczę może też o naszą dziurę na rynku. Od ilu lat to wygląda tak, jak wygląda i kiedy to się zmieni?
Tak, zacznijmy może od tej inwestycji, która na dniach w zasadzie będzie rozpoczęta ponownie, bo jak pan redaktor zauważył, zostało pewien etap zasypania naszych starych murów dokonany w poprzednich latach. Obecnie mamy wybranego wykonawcę, który od miesiąca kwietnia rozpocznie roboty dotyczącą zagospodarowania terenu przed ratuszem. Zakres obejmuje wykonanie ułożenia posadzki granitowej, co jest ważne, z wyszczególnieniem przebiegu starych murów. To będzie też takim pokazem historycznym. Jak Państwo pamiętają, próbowaliśmy, aby te wypiętrzenie tych murów nastąpiło w tej posadzce. Niestety konserwator wojewódzki wyraźnie wskazał nam, aby nie było tego. W związku z tym, przychylając się do jego decyzji, będzie to jednolita posadzka z wyszczególnieniem przebiegu murów. Ale co najważniejsze, udało nam się uzyskać kompromis z panem konserwatorem w zakresie zieleni. Tutaj te osoby, które jakby zabiegały, mogę uspokoić, że faktycznie ten zakres zieleni będzie dopuszczony, będzie to zieleń niska i będzie fajny teren do posiedzenia na rynku, a tego liczymy, że w tym roku w końcu nastąpi.
Czy chcieliby panowie coś jeszcze dodać w naszym programie?
Ja jeszcze powiem o takich najbliższych naszych inwestycjach, które chcemy rozpocząć. Rozstrzygnęliśmy także przetarg na remont, a w zasadzie modernizację taką cząstkową dróg ulicy Krasickiego, ulicy tutaj Okrężnej, Poprzecznej, a także Korczaka. Ten zakres obejmuje modernizację nawierzchni, czyli sfrezowanie i położenie nowego dywanika asfaltowego, tak jak w zeszłym roku wykonaliśmy na ulicy Schumana. I to też przewidujemy około 1 000 000 złotych. Wykonawca został wybrany. Będziemy w miesiącu kwietniu na tę ulicę wchodzić, tak żeby to oczywiście nie dezorganizować ruch w mieście.
To ja na koniec życzę, aby materiały budowlane zaczęły tanieć, aby rąk do pracy przybywało i aby wszystkie plany zostały zrealizowane tak, jak życzą sobie tego mieszkańcy oraz jak życzą sobie właśnie włodarze naszego miasta. Dziękuję, za chwilę się pożegnamy oficjalnie. Program Porozmawiajmy o Starogardzie. Przypominam, że powtarzamy go dla Was również w ciągu weekendu.
To co dobre, szybko się kończy. Przyszedł czas, aby się rozstać. Czego panowie chcą życzyć naszym słuchaczom?
Szanowni Państwo, dziękujemy za dzisiaj. Żyjemy w trudnych czasach. To czas takiego niepokoju i dlatego życzę Państwu faktycznie, żeby on był czasem nie tylko tych trudnych chwil, a także przyjemnych. Dzisiejszy temat był chyba przyjemnym tematem. Inwestycje to rozwój i tego sobie życzmy. Miasto mimo tych utrudnień i to, co pan redaktor powiedział, galopujących cen, będzie nadal inwestować, a Państwo będą odbiorcami naszych inwestycji. Życzmy sobie dobrych dni i spokojnej wiosny.
Powiedział Tadeusz Błędzki, zastępca prezydenta miasta do spraw techniczno-inwestycyjnych.
A ja powiem tak, życzę wszystkim spokojnego weekendu i bardzo proszę i wiem, że mogę na Polaków liczyć, żebyśmy cały czas się solidaryzowali z Ukrainą, bo to jest bardzo ważne. Dużo zrobiliśmy, ale cały czas musimy być z nimi.
Bardzo dziękuję. Tomasz Czerwiński, prezes Towarzystwa Budownictwa Społecznego Ziemi Kociewskiej. Grzegorz Kochański, kłaniam się i pozdrawiam. Bądźcie z nami również za tydzień.